O! Cześć, witam Was w kolejnym vlogu. Z tej strony Rafał. Mamy dzisiaj 30 grudnia. W nocy nastąpił delikatny opad śniegu. Z racji tego, że mamy minus i w nocy, i w dzień, zrobiło się dość ślisko, więc posypujemy. Posypujemy. Ciągnik Wam dobrze znany. Massey Ferguson, dokładnie 4270 oraz rozsiewacz RCW przerobiony tak, żeby po prostu móc rozsiewać nim w tym akurat wypadku hasz. Posypujemy drogi gminne. Co tu mogę jeszcze powiedzieć? Opad był na tyle mały, że nie dostaliśmy żadnego wezwania na odśnieżanie, natomiast teraz dostaliśmy pozwolenie na posypywanie. No i tak jak mówię, posypujemy haszem drogi gminne. Ustawiony mam tak rozsiewacz, żeby można było tak nawet i 30 na godzinę jechać. Na drodze jest, za mną jest czarno, także ma być, już nie będzie, powiedzmy, nie będzie ślisko. Pod górki wiadomo, albo zwalniam, albo po prostu większe obroty, tak jak w tym przypadku. I to, i to. Żeby to po prostu posypać, bardziej posypać, grubiej powiedzmy tak. Materiału mamy dużo, także sypać możemy. Dojeżdżamy teraz do drogi wojewódzkiej, więc po prostu wyłączamy krzyżówki, dosypujemy mocno i to już nie jest nasza droga. Tutaj na lewo jest nasza gminna, to już posypana. No i jedziemy na naszą kolejną. No i tutaj na lewo ulica Sportowa, zaczyna się dalej nasz odcinek.
Niby ten opad taki mały, niegroźny, a wychodzi na to, że jednak auta rozjeździły, troszkę to przyłapało, no i teraz trzeba to posypać. Jest to pierwsze posypywanie dopiero w tym sezonie, w tym roku. Prędzej jakoś nie było potrzeby. Coś tam mam parę grud, kurczę, z tego haszu troszkę się tam zbryliło, coś nie zawsze chce to lecieć tak jak powinno lecieć, ale mam szuflę, w razie czego 3-4 razy się ruszy i to leci. Co chwilę się oglądam, kontroluję, co tam się z tyłu dzieje, mimo że mam tutaj lusterko, ale skontrolować trzeba. Jest czarno, jest ok. No i tak, jeśli trafia mi się auto z naprzeciwka, no to zjeżdżam na bok. Wyłączam, żeby nie obsypać tego samochodu. Następnie wracam. I z powrotem włączyłem. Tutaj na sprzęgle troszkę, żeby to dobrze zabielić, zasypać. No i wyłączam, stanę sobie tutaj z boku. Tam mnie ktoś wyprzedzi. Tutaj też ktoś wyjeżdża, trzeba przepuścić. I ja teraz. Jedziesz? Dobra, pojechał.
Tak akurat rozsiewacz mam ustawiony, żeby sypał na całą szerokość. I tu w tym miejscu, gdzie było wyłączone, teraz sobie dodam, powiedzmy, bo akurat teraz się tak trafiło, że mogę tędy wrócić. No i dobra, to już mamy zsypane, więc bajka. Trzeba liczyć, wydaje mi się, że na te główne drogi dzisiaj pójdzie dwa rozsiewacze, to na 100%. A ile pójdzie na te boczne, no to dopiero zobaczymy, bo mamy sypać wszystko. Dobra, tu jest dosypane. Teraz do tyłu. Też można włączyć sypanie, o i będzie od razu z głowy. Jedź, bo ja tam pojadę w lewo, jedź, jedź. Pod ośrodek zdrowia. No i tutaj jest oczywiście pod policję, tutaj jest dość duży ruch, więc jedynka. A i sypiemy. Nie wiem, czy tu się będzie gdzie wyłamać, nawrócić. Raczej nie. A jednak będzie się gdzie tam wsadzić, to się tu wsadzimy ładnie i trzeba będzie chyba na dwa razy, bo tam, żeby przekładnią nie uderzyć. Choć masa jest w miarę zwinny, to się powinniśmy wywinąć, tak. Także nawet z ściąganym rozsiewaczem, mimo tutaj, tak jak widać, wąskich dróżek, powiedzmy, tak, wjazdów jakichś, czy tam, tak jak tu odśnieżamy ten podjazd, da radę, czy wjechać, czy się nawinąć, posypać. Także nie jest źle. Tu mi się pan zatrzymał, widzę, ustąpił, no to luks. My go też tu przepuścimy. Na spokojnie.
Docofać, dosypać. Ludzie się troszkę dziwią, jak widzą mnie z kamerą na głowie, no ale ja już przywykłem do tego widoku. <clears throat> Znaczy przywykłem do tego, że tak się ludzie patrzą. Nie pamiętam, czy przez osiedle żeśmy zawsze sypali, czy nie. Chyba przez osiedle nie było sypane. To jeszcze się będę musiał Tomka dopytać, jak to było. Tak, będziemy robić boczne drogi, to zobaczymy. Mamy wyciągnięte normalne łopatki z tarcz. Mamy założone zwykłe płaskie gumy. Dwie na talerz i to stanowczo wystarcza. Nie rozrzuca wtedy za szeroko, tylko rzuca właśnie na szerokość pasa jezdni. Coś czasem widzę, jakaś gruda mi stanie, cholera, i jestem zmuszony jechać wolniej. Ale przez środek coś tam idzie. Nie jest źle. No to wtedy jak widzę, że coś takiego się dzieje, no to zwalniam, a w pewnym momencie jak już całkiem stanie, no to wysiadam. To jest kolejna nie nasza droga. To jest chyba wojewódzka, jak się nie mylę chyba. A my lecimy do... Przelatujemy sobie właśnie tędy i lecimy do kolejnej naszej drogi, którą musimy też wjechać. Tam nie mogliśmy pojechać prosto, bo była jednokierunkowa, był zakaz. No jak jest zima, muszę drogę odgarnąć na szeroko, no to nie robię pustych przejazdów, tylko walę tamtędy po prostu pod prąd. No ale cóż, wiem, że nie ma ruchu, mogę sobie na to pozwolić, jeśli jest druga w nocy przykładowo, czy tam pierwsza, zależy o której nas wypuszczają. Zawsze na początku chcę, żeby właśnie na tamtym rejonie tamte drogi właśnie najpierw zrobić, żeby ją można było rozgarnąć na szeroko tam i z powrotem.
Teraz, żeby mi to wyszło, to by trzeba było pojechać aż tam do początku. No niestety, tak to jest, tu jest jednokierunkowa, tu jest dwukierunkowa, ale to tak bez sensu będzie podwójna jazda. Teraz przelecę sobie szybko tędy. Trzeba zwolnić, bo coś za rzadko sypie. Tam na końcu najwyżej się zatrzymam, pójdę zobaczyć, co to tam się dzieje, ale jednak ładowaliśmy ten hasz, niby wydawało się, że nie ma grud, ale jednak grudy są i trzeba niestety się co jakiś czas zatrzymać. Wyjść, ruszyć. Tu muszę uważać, bo tu lubi zawsze, kurczę, gdzieś nasunąć i ciągnie na ten samochód, to on tu zawsze zazwyczaj stoi. No i już jak raz naciągnie, to potem jest problem i wcelować w ten mostek. No i dobra, zobaczymy, dociągnę do tamtej strony i powinno mi przejść. No, na granicy, ale dobra, ja idę sobie tam zobaczę, jak to tam wygląda. No, nazbierało coś. Dobra, i tu.
Jeszcze tutaj coś jest. Oj, można jechać dalej. Tu już jak raz posypane, więcej nie posypuję, tylko tamtą krzyżówkę jeszcze rozjadę na... Przyjechaliśmy właśnie teraz, patrząc od lewej strony, wyjeżdżając, wyjadę w prawo. I powinno być ok. No i dojechaliśmy do krzyżówki z lewej strony, tutaj jest ładnie posypane, teraz tutaj wyjadę z prawej. Już włączam posypywanie, tak jak mówiłem. Trochę więcej gazu na pół sprzęgła i... No i jest luks. Także ja sobie tu jeżdżę dalej w te wszystkie boczne, nieboczne dróżki. Z wami się na dzisiaj żegnam. Do zobaczenia w kolejnym vlogu i wszystkiego dobrego wam życzę w nowym roku. Trzymajcie się, na razie, cześć.